Szanowni Państwo, pragnę zaznaczyć i pragnę powiedzieć, że dzięki dofinansowaniu ze środków Fundacji Orlen, Dar Serca, ruszył taki program grantowy, w ramach którego nasza młodzież mogła tutaj wziąć udział. Ten program nosi tytuł Moje miejsce na ziemi i dzięki temu programowi mogliśmy tutaj na naszym terenie, czyli w miejscowości Dobra, stworzyć taki program, można powiedzieć wirtualny, gdzie w tym programie zostały naniesione, zostały zaznaczone te miejsca, które dzisiaj nie istnieją albo ich przeznaczenie jest całkiem inne. I po prostu dzięki temu mieszkańcy wsi Dobra czy uczniowie naszej szkoły będą mogli wziąć udział w takiej wirtualnej wycieczce, w której mogą zobaczyć, jak dawniej wyglądała Dobra, czemu służyły budynki, których już dzisiaj nie ma, bądź te budynki, które są, jakie miały przeznaczenie w czasach dawniejszych. Dlatego chcę z tego miejsca podziękować zarówno fundacji, jak również chcę tutaj podziękować pani Halinie Marek, która była koordynatorem i brała w tym udział. No i co najważniejsze, grupie uczniów, którzy oczywiście robili to w ramach wolontariatu. No i wszystkich Państwa zaprosić do takiej wirtualnej wycieczki. Dziękuję.